Nie?
To jest to sfinks kanadyjski, to jest dość młoda rasa, powstała w latach 80. Jest to rzadko spotykana rasa w Polsce, jest niewiele ich. Także są zupełnie bez sierści, także bardzo dogodne w utrzymaniu.
A jaki mają charakter?
Bardzo lubią się przytulać do człowieka, bez człowieka nie potrafią, tak jak widać na załączonym obrazku.
Bardzo piękny przedstawiciel rasy Maine Coon. Kot pochodzi z Ameryki Północnej, ze stanu Maine. To jest młody kocurek, ma 2 lata 8 miesięcy, waży już 13 kg. Jest world championem, jest to najwyższy tytuł, jaki może zdobyć kot. Jest miły, przyjacielski, spokojny, zrównoważony, bardzo inteligentny. One się naprawdę szybko uczą, potrafi przybić piątkę, aportuje, nawet siusiać do toalety. Jest naprawdę super, bardzo kocha dzieci. Polecam wszystkim.
To jest młody kocurek, on ma 15 miesięcy. No, te małe będą identyczne, jak podrosną oczywiście.
Bez problemu adaptują się. Dla nich życie całe to jest głaskanie. Być przy człowieku, miziać się. Nawet nie zabawa, tylko.
To jest koteczka brytyjska krótkowłosa o umaszczeniu liliowym cętkowanym. Umaszczenie stosunkowo niespotykane, jeżeli chodzi o tą rasę. Jak widać, o dosyć spokojnym charakterze, w miarę zrównoważona powiedzmy. Wydaje mi się, że dosyć dobrze znosi tą wystawę. Co więcej, nie jest jakimś kotem, prawda, bardzo brojącym.
To jest kot brytyjski długowłosy. To jest młody kocurek 3,5 miesięczny z naszej hodowli. Charakter, tak jak Państwo widzą, to są koty bardzo łagodne. To są koty identyczne jak Brytyjczyki krótkowłose, z tym, że to jest rasa, która niesie tak zwany gen recesywny długiego włosa, stąd ten długi włos u tych kotów. Natomiast charakter mają identyczny jak najpopularniejsze chyba w tej chwili w Polsce wśród hodowców Brytyjczyki krótkowłose.